Cześć kochana, hej!
Hejka! Hejka.
Dobrze Cię widzieć.
No, nawzajem, nawzajem.
<laughs> No, dokładnie.
Dawno się nie widziałyśmy.
<laughs> Co tam u Ciebie słychać? Jak w ogóle spędzasz kwarantannę?
A, w porządku. No, nudy są, każdy dzień wygląda w sumie bardzo podobnie, bo wstaję rano, rano, no. Dla mnie rano to jest godzina trzynasta, ale no wstaję, jem sobie coś i później siedzę albo cały dzień coś na TikToku oglądam, czy też nagrywam.
<laughs>
Jak mi się chce, to się pomaluję, też coś nagram, coś takiego. No w sumie podczas kwarantanny tylko trzy razy wyszłam z domu, więc, więc nie ma jakiegoś szału. A u ciebie?
No, u mnie dosyć podobnie. Wychodzę z domu tylko wyrzucić śmieci póki co, ale już powoli zaczynam myśleć o tym, żeby wychodzić gdzieś dalej, no bo jednak no, trzeba już zacząć powoli jakoś funkcjonować. W maseczkach oczywiście z płynem do dezynfekcji w kieszeni, żeby wszystko bezpiecznie. No ale powoli jednak trzeba się odmrażać i już no, wracać do normalności, chociaż to ciężko będzie nazwać normalnością na to, co się będzie działo.
No tak. No tak, zdecydowanie.
Słuchaj, kochana, mam tutaj do Ciebie parę pytanek, są również pytania od widzów, więc mam nadzieję, że miło spędzimy tutaj dzisiaj popołudnie wspólnie.
Mhm. Ja również. Ja też.
<laughs> Słuchaj, kochana, opowiedz w ogóle nam, jak zaczęła się Twoja przygoda z TikTokiem?
E, no to moja przygoda ogólnie to było jeszcze wtedy Musical.ly e, i to było e, Sylwester dwa tysiące piętnaście szesnaście, to moja przyjaciółka właśnie pokazała mi e, Musical.ly. No i strasznie mi się to spodobało, ale miałam taki telefon, który no nie za bardzo mi pozwalał na to, żebym mogła nagrywać, bo jakość nagrań była no bardzo słaba, no przyznajmy.
Mhm.
E, no i błagałam rodziców chyba przez pół roku o, o nowy telefon. No i w końcu tam po moich urodzinach kupili mi ten nowy telefon, iPhone'a pięć S. No i zaczęło się to wszystko.
Ach.
E, nagrywałam sobie tak, no nie za bardzo profesjonalnie, tam co mi się spodobało, to sobie nagrałam, tam e, dodałam.
<laughs>
Mm, no i jakoś tam wiadomo, przez dwa lata coś takiego nic się nie działo. Tam, no wiadomo, przychodziło mi tam troszeczkę obserwujących, ale to e, szału nie było. E, no i przyszły wakacje bodajże dwa tysiące osiemnastego roku, e, gdzie nagrałam z moim przyjacielem Oliwierem i z Wiktorią. E, nagraliśmy taki filmik głupi, gdzie oni się tam niby zaczynają całować, ja tam wbijam przed kamerę, zasłaniam. E, no i to ma już sześćset pięćdziesiąt tysięcy polubień, coś około tego, osiem milionów wyświetleń.
Wow.
No i od tego się wszystko zaczęło.
<laughs>
Zaczęło mi przybywać dziennie po czterdzieści tysięcy obserwujących nawet.
Wow.
E, więc dla mnie to było po prostu kosmiczne liczby. E, no i później sobie tak zaczęłam nagrywać, tam co jakiś czas właśnie też dodam jakiś taki filmik, który bardziej tak jakby wpadł dla ciebie. E, no i doszłam do tego momentu, w którym jestem teraz.
Wow, to ciekawa historia, ale właśnie e, często pytam twórców o to, bo zazwyczaj jest tak, że właśnie pojawia się jeden film tak naprawdę, który gdzieś tam daje takiego kopa po pierwsze motywacyjnego do tego, żeby działać więcej, no bo już tyle osób nie ogląda, to teraz muszę coś poważnego już nagrywać, a po drugie też e, właśnie takiego zasięgowego, że jednak więcej osób się o tobie dowiaduje i e, no i też masz szansę dotrzeć do większej ilości odbiorców, co jest super.
No tak, naprawdę.
<laughs> A biorąc pod uwagę swoje doświadczenie w nagrywaniu, jakie masz rady w ogóle dla młodych twórców, dla osób, które właśnie nagrywają, ale jeszcze może nie do końca im coś tam wychodzi?
E, No to ja bym stawiała na naturalność, na bycie po prostu naturalnym, nie kreowanie e, z siebie kogoś, kim się nie jest po prostu. E, Regularność w dodawaniu filmów. To też myślę, że, bo jeśli na przykład ktoś przez miesiąc nic nie wstawia na swój profil, to myślę, że taki profil nie jest zbyt interesujący, tym bardziej dla osób, które nas faktycznie chcą oglądać i chcą wiedzieć, co tam się u nas dzieje.
Mhm. Mhm.
I co jeszcze? No, takie rzeczy techniczne, typu oświetlenie, dobra jakość nagrań, czy e, dobry pomysł na to, co w ogóle chce się pokazać e, na swoim TikToku. No to myślę, że to są takie główne rzeczy, na które bym najbardziej ludzie zwracają uwagę przynajmniej.
Mhm.
Tak mi się wydaje.
Okej. Myślę, że to jest mega, myślę, że to są mega cenne rady. E, a powiedz nam jeszcze, mm, czy uważasz, że są jakieś cechy albo, no nie wiem, predyspozycje, które powinna mieć osoba właśnie, która gdzieś tam zaczyna swoją działalność w internecie?
No to myślę, że kreatywność. E, to jest, e, znaczy chociaż w sumie już teraz jest na, na TikToku tyle e, różnych trendów, różnych filmików, które naprawdę, no trudno jest wpaść na coś kreatywnego już teraz, e, bo naprawdę ludzie już wymyślają takie niemożliwe rzeczy na TikToku, czasami jest trudno w to uwierzyć, ale, ale no niektórym się faktycznie przez takie jakieś dziwne pomysły udaje faktycznie zdobyć tą popularność, to co się, to, co się chce.
<laughs> Tak, to prawda.
Ale no to myślę, że ta kreatywność głównie.
Okej. Słuchaj, kochana, przejdziemy sobie teraz na chwilkę do pytań widzów, a potem oczywiście będziemy sobie wracać do e, naszej rozmowy. Dobra, to może najpierw zacznę od tych pytań tutaj.
Dobrze.
E, jaki jest Twój obecny największy cel?
Zdać do następnej klasy to jest taki <laughs> mniejszy cel, żebym dała radę, bo z tym nauczaniem w domu no jest ciężko tak by się zmotywować do tego, żeby faktycznie te zadania, czy tam sprawdziany, czy tak dalej robić.
<laughs>
A taki większy cel to myślę, że po szkole średniej wyjechanie do Stanów na studia taneczne, ale czy to się uda, to zobaczymy.
Wow, no to trzymam bardzo mocno kciuki. <laughs> Jakie jest Twoje największe marzenie?
Dziękuję. Um, no to myślę, że faktycznie to wyjechanie do Stanów, ale to tak już nie w celach naukowych, żeby się uczyć, tylko po prostu, żeby sobie pozwiedzać, pochodzić po sklepach może.
Mhm.
<laughs>
Jaki jest twój ulubiony kolor?
Różowy.
O, mój też!
<laughs> Tego może nie widać jakoś bardzo, ale na przykład pokój mam biało-różowy głównie.
<laughs>
I no, to jest mój ulubiony kolor.
Super. Czego najbardziej się boisz? Oj, coś mi się tu nie klikło, ale takie pytanie właśnie było. O!
No to z takich rzeczy, mm, takich codziennych, to boję się strasznie pająków, różnych robali, bąków, jakichś szerszeni czy os, to nie lubię strasznie takich rzeczy.
<laughs>
A z takich rzeczy, no, z którymi się nie spotykamy na co dzień, to myślę, że śmierć bliż, bliskich mi osób, przyjaciół, rodziny i takich rzeczy. No to myślę, że tego najbardziej. No i wojny. Wojna też jest straszna.
Mhm. Jakie polecasz filmy na Netflix?
O, no to ja, ja jestem osobą, e, może faktycznie też tego po mnie nie widać, ale lubię strasznie filmy wojenne.
Wow!
E, I tak, uwielbiam filmy wojenne i na przykład ostatnio oglądam super film Kurier, właśnie też na Netflixie jest.
<laughs>
E, też jest niezłomny, też jest super film, a to nie jest akurat już polski. E, co tam jeszcze? Skazani na Shawshank. Też było bardzo fajne. To nie jest akurat jakiś typowo wojenny, ale, ale też jest bardzo fajny.
Mhm.
Miasto czterdzieści cztery też jest super.
O, tak, to też oglądałam, super.
No. No to właśnie głównie filmy wojenne bardzo lubię oglądać.
Wow, to tego bym się nie spodziewała.
<laughs>
<laughs> Czy masz jakieś zwierzę?
Tak, y, mam. Y, mam dwa chomiki y, i cztery świnki morskie y, i rybki, no ale rybkę jedną, bojownika i y, krewetki.
O, wow. <laughs> Co mam zrobić, żebym miała większą aktywność na TikToku?
Myślę, że hasztagi dodawać, jakieś takie, tylko nie takie, które wszyscy dodają, typu hashtag Polska, hashtag for you page, hashtag dla ciebie, bo to jakby w takich hashtagach trudno będzie znaleźć akurat, akurat, ten, akurat ten jeden film, tylko właśnie jakieś takie, tak, tak, dokładnie, takie tematyczne.
Bardziej takie tematyczne.
To mi się wydaje, że to może y, zwiększyć aktywność.
Za co jesteś z siebie najbardziej dumna?
Hmm. Ojej, to jest trudne pytanie <laughs> w sumie. Nie wiem, może z tego, że zdecydowałam się pójść na zajęcia z gimnastyki, co teraz spowodowało, że tańczę sobie w zespole takim i mam troszeczkę większe umiejętności niż większość dziewczyn, co sprawia też, że często mam tam jakieś na przykład solówki w układach, czy, czy jakieś takie rzeczy. No i to właśnie, że, że odkryłam to, bo to jest teraz moja pasja, tak? I, Myślę, że z tego jestem dumna.
Super. Mega. <laughs> A powiedz, teraz ja mam do ciebie pytanie. Czy jest coś w ogóle właśnie w działalności internetowej, może w aplikacjach, na których działasz, e, czy coś cię denerwuje tam? Czy są takie rzeczy, które cię mega wkurzają i co byś zmieniła na przykład?
Mm, ojej, co bym zmieniła? Właśnie dzisiaj nad tym myślałam. Zobaczyłam, weszłam sobie w oznaczenia na TikToku i dostałam strasznie dużo powiadomień, jak ludzie dają opisy Kiss, Marry, Kill, tam jakieś osoby, żebyśmy sobie wybrali.
Mhm.
I nie wiem czemu, ale często na mnie pada kill, że ludzie mnie po prostu zabijają i nie wiem, to jest niby taka mała rzecz, ale jakby to jest takie strasznie jednak człowieka trochę to boli w środku, że gdyby ktoś miał wybrać, to by mnie zabił. No to jest takie troszeczkę no, nie na miejscu, jak dla mnie i ja sobie nie wyobrażam dać takiego hashtagu, bo nie chciałabym, żeby ktokolwiek na moim TikToku pisał, żeby kogoś zabił. No, także
No, myślę, że to jest bardzo złe, że w ogóle ktoś wymyśla takie zabawy.
no.
No właśnie, to może teraz przejdziemy do tematu, który bardzo często poruszam z twórcami i myślę, że jest mega ważne to, żeby o tym mówić. Temat hejtu. No właśnie, jak sobie radzić z hejtem w sieci, bo jednak młode osoby często się z nim spotykają, nie będąc nawet osobami publicznymi, ale gdzieś tam przez wiadomości znajomych z klasy, ze szkoły, no spotykają się z takimi negatywnymi komentarzami na swój temat.
No tak.
Co byś takim osobom poradziła? Jak można w ogóle sobie z tym radzić?
E, no to ja przede wszystkim, znaczy ja jestem w ogóle osobą, która nie ma jakiegoś mega dużego hejtu e, w porównaniu do niektórych twórców, e, którzy tak naprawdę nic nikomu nie zrobili, a po prostu są hejtowani. Mi się wydaje, że to jest głównie przez zazdrość. Ja sobie to tak przynajmniej tłumaczę, że też często w życiu codziennym, kiedy chociażby są osoby w moim wieku, czy też troszeczkę starsze ode mnie, no to lecą jakieś tam komentarze w stylu ej, tiktokerka, coś tam i haha, śmieszne i tak dalej.
Mhm.
Ja po prostu sobie to tłumaczę tym, że te osoby są niezadowolone za bardzo ze swojego życia, bo zazdroszczą mi tego, co osiągłam, że faktycznie mam to grono odbiorców, którzy są faktycznie osoby, które by stanęły za mną na przykład murem i bardzo dziękuję tym osobom zresztą, bo one mnie napędzają do tego wszystkiego.
Mhm.
I te osoby po prostu są, mi się wydaje, że zazdrosne i tak sobie to tłumaczę, więc też jakoś nie wpływa za bardzo na mnie właśnie te negatywne komentarze, bo wiem, że są po prostu osoby, które lubią mnie oglądać i dla nich nagrywam, a nie dla osób, które, które najzwyczajniej w świecie mnie, mnie obgadują, czy tam właśnie rzucają jakiś hejt na mnie.
Super. Myślę, że to jest mega ważne i istotne, co powiedziałaś. E... <laughs> No to ciekawe pytanie. Czy lubisz gry takie jak Chowanego Berek?
O Jezus, tak, kocham.
Czyli takie w sumie?
Ja tutaj mieszkam w takim miejscu, gdzie koło mnie mieszka pełno osób w moim wieku, czy też y, troszeczkę młodszych i jak byliśmy młodsi trochę tu wszyscy, e, tak się miało z dziesięć dwanaście lat, to się zbierała cała banda tutaj stąd, u nas na, najczęściej u nas na podwórku i graliśmy w mm, zaklepywankę. To jest chowany się chowa, ale trzeba się zaklepać. Jak ktoś cię zauważy, tam wyznaczaliśmy sobie jedno miejsce, w którym się trzeba było zaklepać, no i kto pierwszy dobiegł, czy szukający, czy osoba chowająca się, no to ta wygrywała. I naprawdę uwielbiam tę zabawę i gdybym teraz mogła, to bym znowu wszystkich tutaj ściągnęła, żebyśmy w to zagrali, bo naprawdę, no chyba nawet, nie wiem, czy tu jest Oliwier, czy jest Emilka, ale pamiętam, że nawet chyba z rok temu w wakacje graliśmy.
Wow! Oliwier był! <laughs> Wow, super!
Graliśmy w to i bardzo chętnie bym zagrała znowu.
Fajnie, że jeszcze takie zabawy nie umarły.
No, naprawdę.
Bo jednak tyle siedzimy przed komputerem, przed ekranami różnymi, telewizorem, Netflixem i jednak zanikają takie spotkania i takie spontaniczne gry, więc fajnie, że jeszcze ktoś w nie gra.
No, naprawdę, super.
<laughs> I ma z tego super fun. <laughs> Więc polecamy, polecamy.
<laughs> No, tak,
Jak już minie kwarantanna, to można się spotykać i grać właśnie w takie e, gry.
dokładnie.
I to jest lepsze nawet czasami niż e, siedzenie w internecie. Czy masz kompleksy?
No wiadomo, jak każdy człowiek mam kompleksy różne. Em, ludzie niektórzy to mi mówią, że na przykład strasznie mi zazdroszczą figury, e, że jestem taka chuda, a dla mnie to jest chyba jeden z największych kompleksów, bo mam tak, bo mam straszny problem chociażby z doborem ubrań, które nie wyglądałyby na mnie jak worek.
Naprawdę?
E, I też właśnie mam straszny właśnie problem pod tym, żeby dobrać sobie jakieś ubrania, które by, będą na mnie dobrze pasowały. I po prostu uważam, że nie wygląda to dobrze, jak jestem taka strasznie chuda, że moje nogi wyglądają centralnie jak patyki. To to jest chyba mój największy kompleks.
Okej. E, aż y, powiem Ci, że się dziwię, że, <laughs> że masz taki kompleks, bo ja na przykład mam w drugą stronę, że ostatnio mi się trochę przytyło i chętnie bym e, właśnie zamieniła się na twoją figurę.
Naprawdę, no. <laughs>
<laughs> No ale widzicie, czyli jednak są osoby chude też mają kompleks, że są chude, więc no, nie narzekajcie na swoją budowę ciała.
Tak, tak. <laughs>
<laughs> Ile razy farbowałaś włosy?
O, fu. <laughs> Ostatnio się próbowałam nad tym zastanawiać e, i powiem szczerze, że nie, nie wiem, nie zliczyłam tego wszystkiego, bo co chwilę mi wpadały jakieś nowe, nowe, nowe sytuacje, kiedy farbowałam włosy, chociażby przez tą kwarantannę przecież rozjaśniałam chyba z trzy razy włosy, e, bo chciałam zejść do, bo miałam w wakacje miałam szare włosy e, i chciałam właśnie znowu mieć te szare włosy, więc rozjaśniałam trzy razy, później dawałam jedną farbę, ale ona nie wyszła, miałam fioletowe, później, Jezus, nie wiem, strasznie dużo jest.
<laughs>
To nawet naprawdę mi jest ciężko odliczyć aż.
Boże, to, to jak twoje włosy to znoszą?
Ciężko, ciężko, <laughs> ale daję im na razie spokój. Na razie niech sobie są takie, jakie są i tak siedzę w domu, nic nie robię, to po co mam wyglądać pięknie?
<laughs> Jaka była największa niespodzianka, którą znajomi przyjaciele dla ciebie zrobili?
A to od razu to mi wpadło do głowy rok temu. E, w, no, w moje urodziny siedziałam i e, przyjechał do mnie przyjaciel z Anglii, ale to było akurat planowane, że, że do mnie przyjechał.
Oj.
E, I coś tam on później pojechał pod około dwunastej i dzwoni do mnie Oliwier, że bo mieliśmy event tam niedawno, tam chyba dwa czy trzy dni wcześniej i powiedział mi, że mam, Jezus, przepraszam, że mam mojego jednorożca, którego dostałam właśnie na tej, na tej bitwie i że mi go, po, że mi go podrzuci. Ja mówię, że dobra, no to on mi dzwoni, żebym wyszła, że już mi przyniósł, przyniósł tego jednorożca. No i ja patrzę, a oni, a Wincia i Oliwier stoją z tortem, się świeczkami, zaczęli mi śpiewać sto lat, tak mi się miło zrobiło. No, to było strasznie słodkie. To jest taka, co mi, co mi pierwsza wpadła, a jakieś inne?
Czad.
To nie wiem, czy mi ktoś jeszcze robił niespodziankę. Nie, raczej, raczej jakieś takie właśnie niespodzianki na urodziny czy coś takiego, to, to były raczej planowane. I jeszcze w sumie jedna przyjaciółka też mi zrobiła na te same urodziny rok temu, zrobiła mi niespodziankę taką, że mi po prostu podrzuciła konfetti, boże nie konfetti, przepraszam, piniatę taką w kształcie jednorożca. No, bo miałam ją przywieźć, ale mnie nie było wtedy w domu, no i mi ją zostawiła i przyszłam do domu, patrzę, a to taka piniata duża w kształcie jednorożca, to też było fajne zaskoczenie dla mnie.
O, ale masz kochanych znajomych.
No,
<laughs> Naprawdę. Ze świecą takich szukać.
tak, dokładnie.
Serio. <laughs> Jakie jest twoje ulubione jedzonko?
Z takich domowych rzeczy to uwielbiam jeść gołąbki. To o, gołąbki są świetne, jeszcze z sosem pomidorowym to już w ogóle.
O, mniam, ja też. <laughs> Tak. Tak, na maksa.
No.
<laughs>
E, I jeszcze mielone też lubię jeść.
Ja też!
<laughs>
O Boże!
Lasagne, jakieś spaghetti, bolognese, takie rzeczy, no to uwielbiam po prostu. A z takich fast foodów, no to McDonald's. <laughs> Ale jednak wolę sobie zjeść w takiej prawdziwej restauracji takiego prawdziwego burgera. To jest jednak najlepsze.
O, tak.
No.
Zapraszam cię kiedyś do mnie na burgera. Podobno robię dobre.
O! Dobra, to wpadnę.
<laughs> To zapraszam.
Jak będę w Warszawie, no to wpadam.
Tak, tak, tak.
To będę do ciebie pisać.
<laughs> Dobra.
<laughs>
<laughs> Jaki jest twój ulubiony trend?
Hmm. Renegade? <laughs> Chyba, ale nie wiem. No i wszystkie taneczne trendy są bardzo fajne i fajnie się, się jest ich nauczyć.
Okej. A czy w dzieciństwie ktoś ci dokuczał?
No, w podstawówce było parę takich osób, ale one to robiły, myślę, nieumyślnie i to były takie osoby mi bliskie wtedy, tacy moi koledzy, przyjaciele, oni to robili raczej tak nieumyślnie, że po prostu tam se, no dla żartów niby to powiedzieli, ale jednak, jednak to faktycznie jak ja byłam wtedy w podstawówce, to trochę byłam bardziej przewrażliwiona na takie rzeczy, teraz już, teraz już przechodzę koło takich komentarzy negatywnych na mój temat raczej tak, tak, no zdecydowanie.
Myślę, że też internet trochę uodparnia na to. Jaki przedmiot szkolny najbardziej lubisz?
No to ja lubię, teraz, bo jestem w szkole średniej, to z takich typowych przedmiotów to raczej W F, o, W F. Tak to raczej takie rzeczy typu matma, i z matmy jestem w ogóle kompletnie zła i, i tragedia, tak samo z fizyki czy z chemii. No to W F <laughs> myślę, że z takich podstawowych przedmiotów, a z zawodowych, których mam w mojej szkole teraz, no to bardzo lubię zajęcia z pracowni gastronomicznej.
<laughs>
Są super.
O!
No, gotujemy tam sobie często, y, uczymy się różnych, różnych podań, bo uczymy się na kelnerkę na przykład, no to tam serwis francuski, angielski, niemiecki, no także, także no bardzo lubię zajęcia z gastronomii.
Mega! Wow, sztos. Skąd wzięła się twoja nazwa na TikToku?
<laughs> To jest w ogóle pytanie, które chyba dostaję najczęściej i nigdy nie odpowiadam, bo nie pamiętam, skąd ona się wzięła.
<laughs>
Ona się wzięła tak po prostu, to napisała jakaś tam Masinkass czy coś, no i tak już zostało. Teraz by mi było w sumie dziwnie zmienić nazwę, bo już wszyscy mnie pod tą nazwą znają, nawet znajomi często do mnie mówią, Oliwier nawet do mnie mówi Skinas, czy tam to takie zdrobnienia są Skinas, czy Masina, do mnie jeszcze inni mówią Masinkass, że ja mam tyle przezwisk, że...
No dokładnie. O.
<laughs>
<laughs> W jakim kraju chciałabyś zamieszkać?
mm. Japonia może? Japonia albo, albo U S A, czy tam Włochy, Hiszpania, coś takiego, jakieś takie ciepłe kraje bardziej.
Mm, ciekawie.
<laughs>
O, tu ktoś pyta o wadę wzroku. To są zeróweczki, czy masz wadę wzroku?
E, nie, nie, nie. No mam na prawym oku mam minus jeden dwadzieścia, tak, minus jeden dwadzieścia pięć, a na drugim mam plusy, plus dwa. Więc mam straszną rozbieżność, no.
Ojej!
I często mi ludzie mówią, że właśnie po co noszę te zerówki, jak mi nie są potrzebne, a ja naprawdę mam wadę wzroku.
A nie myśl... Mm. Ojej, ja, ja mam jedno little, w sensie minusy, ale mam tak dużą, że nawet może nie będę mówiła <laughs> ile.
Jaką?
Mam minus sześć prawie na jedno i na drugie oko, więc no dużą.
Ojejciu.
No.
Niestety. Ale na szczęście mogę nosić soczewki. Mam nadzieję, że tak, że tak będzie, chociaż miałam duże problemy przez noszenie soczewek, ale już wszystko jest w normie.
No.
Staram się już teraz uważać na wszystko, chociaż tak uważałam, ale już teraz uważam razy milion. No. <laughs> Także soczewki są spoko.
No tak, to też są bardzo fajne.
Chociaż myślałam ostatnio nawet o operacji, już naprawdę poważnie, poważnie to rozważam.
No ja dopiero będę mogła zrobić, jak będę miała dwadzieścia trzy lata.
O korekcji wzroku, wzroku. No, ja już tak myślę naprawdę, bo jak tak sobie pomyślę, że będę miała na przykład pięćdziesiąt lat, o ile dożyję, e, <laughs> i, i wiesz, będę musiała wkładać tą soczewkę nadal, to sobie myślę, hmm, czy ja dam radę to zrobić?
Wtedy mi tak roz... No tak. Tak, no.
Dobra, lecimy dalej. Jakie są, oj, jakie są twoje ulubione piosenki?
E, Ja w ogóle jestem osobą, która nie ma ulubionego na przykład y, jak rodzaju muzyki. Nie, nie mam tak, że lubię tylko na przykład pop, czy tylko rap, czy tylko rock, czy coś takiego.
Mhm.
Ja po prostu jaka mi piosenka wpadnie w ucho, taką sobie zapiszę tam na Spotify'u, czy gdzieś sobie po prostu słucham. E, A z takich moich ulubionych piosenek, ojejciu. Ja jestem, nie, chyba nie mam takiej ulubionej jednej piosenki, bo ja jestem naprawdę osobą, która, która uwielbia słuchać muzyki. Jestem też zresztą byłą wokalistką, więc no,
O!
no tak, miałam swój zespół, ale, ale niestety zespół nie przetrwał.
Wow, super.
<laughs>
A dalej śpiewasz?
E, No tak, w sumie czasami sam, tam sobie dodam jakiś cover na TikToka czy coś takiego. E, No w domu to co chwilę prawie śpiewam, tylko siostra mi rządzi, weź przestań już śpiewać, już mam cię dość. <laughs> No ale, ale lubię śpiewać bardzo.
Super! Wow, to może coś nam zaśpiewasz na koniec?
No nie, nie, nie.
Nie?
To musiał się rozśpiewać, no. Musiałabym się rozśpiewać, musiałabym pomyśleć, co za piosenkę zaśpiewać.
No dobra. <laughs>
Zapraszam na TikToka, tam są wszystkie covery.
O, dobra, dobrze, dobrze. To w takim razie wchodzimy po live na TikToka i słuchamy coverów. <laughs> Słuchaj, kochana, czego ja ci mogę jeszcze życzyć na przyszłość?
<laughs> Zapraszam bardzo serdecznie. Ojej, no myślę, że teraz głównie zdrowia. Zdrowia i... I co jeszcze? No myślę, że jak będziemy zdrowi, to wszystko się jakoś poukłada.
I spełnienia tanecznych marzeń.
O, dziękuję.
Spełnienia tanecznych marzeń, no i kreatywności, żeby twoja społeczność dalej rosła i żebyś mogła się spełniać w tym, co kochasz.
<laughs> Tak. Dziękuję.
I zarażać pozytywną energią innych.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję, kochana, ci bardzo, że tutaj do nas wpadłaś.
O, <laughs> o. Dziękuję też bardzo.
Było mi naprawdę bardzo miło i mam nadzieję, że po tym wszystkim uda nam się spotkać jeszcze.
Tak, ja też mam taką nadzieję.
Trzymaj się, kochana, buziaczki.
Dobra. Dziękuję Ci bardzo. Pa!
Pa! <laughs>